W naszej parafii w styczniu trwało głosowanie. Siostra Magdalena musiała się napracować, bo głosów spłynęło ponad pięćset. No i teraz chciałem ogłosić wyniki tego konkursu dotyczącego szopek, więc przy tej okazji no, przede wszystkim wielkie gratulacje i uznania dla tych, którzy wykonali szopki. Bardzo dziękujemy także tym, którzy głosowali, którzy w ten sposób docenili pracę artystyczną. No i teraz miejsce trzecie, czyli brązowy medal, Antek Dakowski, szopka numer dziesięć. Zapraszamy, Antku. Szopka numer, miejsce numer dwa to szopka wykonana przez rodzinę Dziok, Lena i Franek z rodzicami. Zapraszamy. A nie ma laureatów, to otrzymają później. I miejsce pierwsze zdobyła rodzina Waśkiewicz-Pięta, szopka numer trzynaście. No i tak się składa, że właśnie srebrny i złoty medal będzie do odebrania później. Przeka- siostra po prostu przekaże rodzinom. Więc przypomnę jeszcze tylko, że Antek Dakowski to szopka numer dziesięć, rodzina Dziok szopka numer jeden i rodzina Waśkiewicz-Pięta szopka numer trzynaście.